Nazywam się Przemysław Uliasz i nie wiem, co robić. Rada Miasta Otwock uchwałą w majestacie przepisów naruszyła prywatną własność. W konflikcie władza-obywatel wiecie, kto wygra. Przez moją posesję, przez środek chcą zrobić drogę. I co ja mogę? Jest uchwała. Siłą ich nie zatrzymam, położę się przed spychaczem, policję wezwą i jeszcze grzywną zostanę ukarany. Złożyłem skargę do Wojewódzkiego Sądu Administracyjnego. Za 2 lata trafi na wokandę. Potem parę lat oczekiwania na decyzję. W międzyczasie pod oknem zrobią mi drogę o szerokości 10 metrów. Donikąd. Tak wygląda własność prywatna w Polsce. Tak wyglądają moje i twoje prawa konstytucyjne. Zobaczcie film i ocencie absurd likwidacji powojennych dróg i tworzenia nowych przez teren prywatny. Pojawia się pytanie, głupota czy korupcja?
Przed wojną posesja mecenasa Krause o powierzchni około 5 hektarów. Wybudował tu dom rodzinny, Willa Zadumana i sanatorium Sopliczanka. Posesja przechodziła burzliwe losy powojenne. Był to ośrodek dla sierot z Korei Północnej, później zakład poprawczy i szkoła zawodowa dla dziewcząt. W 2003 roku powiat Otwock ogłosił przetarg na część terenu o powierzchni 3,4 hektara, na którym znajdowała się willa Zadumana i inne budynki. Teren wyznaczają drogi: od północy ulica Bukowa, od zachodu ulica Bernardyńska, od południa ulica Jacka. Granica wschodnia to las z dochodzącą prostopadle w połowie posesji nieuczęszczaną ulicą Litewską. Teren został zakupiony przez doktora Przemysława Uliasza i doprowadzony do porządku. Wykonano ogrodzenie, nasadzenia drzew i krzewów, wywieziono 180 ciężarówek śmieci, wykarczowano krzaki, przywieziono 80 ciężarówek ziemi i wyrównano teren. Zadumana i inne budynki zostały częściowo wyremontowane. Budynek przedwojenny, czyli kancelaria pana Krause, przerobiony został na domek rekreacyjno-mieszkalny. Zadumana służyła salami wykładowymi i jako ośrodek integracyjny dla personelu przychodni doktora Uliasza. Od kilku lat dr Uliasz nie jest czynny zawodowo ze względów zdrowotnych i posesja wykorzystywana jest tylko i wyłącznie w celach rekreacyjno-mieszkaniowych. Uchwałą Rady Miasta Otwocka z dnia 28 września 2021 roku został zatwierdzony plan zagospodarowania przestrzennego. O tym, że jest nowy plan zagospodarowania, urząd nie miał obowiązku zawiadamiać i nie zawiadomił zainteresowanych. Mimo że planowane drogi przebiegają przez prywatny teren, dzielą spójną do teraz nieruchomość na trzy części. O nowym planie dr Uliasz dowiedział się po czasie. Ten już był zatwierdzony. A plan to kuriozum pierwszej wody. Zmieniono przedwojenny przebieg ulic. Zlikwidowano ulicę Jacka od strony południowej. Zlikwidowano część ulicy Bukowej, która łączyła się z ulicą Redutową, a jej przebieg załamano pod kątem prostym w połowie posesji.
Przedłużono nieuczęszczaną, zarośniętą lasem ulicę Litewską i połączono z załamaną planowaną przez prywatny teren ulicą Redutową. W ten sposób posiadłość doktora Uliasza została podzielona drogami na trzy części, drogami donikąd o szerokości 10 metrów. A jedna z dróg przebiega w odległości 5 metrów od okien domu mieszkalno-rekreacyjnego doktora Uliasza. Nasuwa się pytanie, czy plan zagospodarowania stworzony przez Radę Miasta to głupota urzędnicza, czy też działania korupcyjne mające na celu obniżenie wartości posiadłości doktora Uliasza? Gdzie logika? Na Redutowej i Litewskiej znajdują się tylko cztery posesje na rogu ulicy Bukowej. Po co prowadzić drogę przez las? Po co tworzyć i utwardzać ulicę Litewską, która jest tylko na planach, która ma obecnie 50 metrów długości? Po co potrzebna jest droga o szerokości 10 metrów? Po co tworzyć dodatkowe drogi, jeżeli wszystkie działki mają dostęp do drogi publicznej? Na te pytania znajdzie pewnie odpowiedź Wojewódzki Sąd Administracyjny, do którego wystosowano skargę 13 kwietnia 2022 roku. A autor filmu pyta, co wy o tym myślicie?